Nazywam się Bartłomiej Sykuła, pochodzę ze Skawiny,
Nazywam się Gerard Węgiel, pochodzę z Jaśkowic, zajmuję się rapem.
zajmuję się rapem.
Ten świat jak creepypasta. Już nie patrzę w tył, bo co ma być, to będzie.
Założyliśmy wspólny skład, nazywa się on Z D S Skład, jest na internecie.
Jestem nowy kot, wjeżdżamy tu na ostro. Uważaj ziomuś, zamknij pasy mocno.
Nasz skład powstał w kwietniu tego roku.
Dziś to my tu wszyscy łapiemy za stery.
Pierwszy swój kawałek napisałem trzy lata temu. Zostałem zainspirowany przez Paktofonikę, której akurat wtedy dużo słuchałem.
Ja też zacząłem zajmować się mu- muzyką od trzech lat i też się inspirowałem, podobnie tak jak kolega tutaj, Paktofoniką.
Zawsze inny. Nieważne, co by się nie stało. Zawsze inny. To mi nigdy nie przeszkadzało.
Moja kariera podzieliła się tak na jakby na dwie gatun- dwa, dwa gatunki rapu, old school i new school.
Jestem młody, chcę zostać gwiazdą. Chcę być kimś, wyrażam się tu jasno.
Do tej pory zagraliśmy już kilka koncertów, między innymi w Skawinie, w Ostrowcu Świętokrzyskim, w Brzeźnicy i teraz nadchodzą kolejne dwa w Skawinie.
Po każdej bolesnej walce blizna pozostała. Piątek, sobota i niedziela, chcę się bawić.
Muzyka dla nas jest tak jakby czymś, przez co możemy wyrzucić swoje emocje, przeżycia, radość, smutek, wyrazić siebie.
Teraz wiem, kto jest piranią, a kto siostrą i bratem.
Nieważne ile się ma lat, nieważne jakie przeszkody stają na drodze, ale i tak warto walczyć o swoje marzenia, ponieważ jest warto i efekty pracy widać po czasie.
Wyrzucony w środek gry jak kostka, wybudzony w labiryncie, nie mogąc się wydostać. Nasze teksty są między innymi na imprezę, o miłości.
Uczymy ludzi na swoich błędach.
Też ja tworzę y, tak jakby bardziej o tym, o moim światopoglądzie, o tym, jak widzę świat, ludzi i wszystko, co jest dookoła.
Hip-hop ma łączyć, a nie dzielić. Właśnie.
Po upadku wstanę, rany mi się zagoją.
Zapraszamy Was wszystkich ósmego września w Parku Miejskim w Skawinie. Organizujemy tam razem z Biurem Inicjatyw Społecznych yy, imprezę, gdzie będziemy zachęcać młodych ludzi do różnych zabaw.
Codziennie piszemy, codziennie nagrywamy, na grę Młodzi z inicjatywą zapraszamy. Zawsze dajemy prawdę na wersach, gościnny koncert w parku, zapraszam ósmego września.